Tak, no dzień dobry. Słuchajcie, jest Michalina, załatwiła mi taką fajną przesyłkę. Może zrobić tu zbliżenie. Tak, piękne cebulki. Może już nie takie urocze, co jeszcze cebulki, jeszcze żywe, choć zeschnięte. Już niektóre, na przykład korona cesarska już się rozłamuje na kawałki. Niektóre już bardzo przyschły, już są miękkie, ale żeby one jeszcze nam w przyszłym roku zakwitły, trzeba je posadzić. I słuchajcie, nie patrzcie na termin, nie patrzcie na termin, te cebulki trzeba posadzić. Przy takich temperaturach, jak mamy w tym roku, jest koniec grudnia, zaraz święta. Tak, dostałem taką piękną rękawiczkę, w której można posadzić wszystko i wydrapać z ziemi wszystko. Posadzę jeszcze je i one na pewno będą kwitły lepiej niż te cebulki posadzone wiosną, bo one już się ukorzenią. Tak, Michalina. Zrobiłem tu sobie taką grządkę przed domem. Żona nic o tym nie wie. Tak, i
Będzie miała niespodziankę na wiosnę.
będzie niespodzianka wiosną. Powiem, że zapomniałem, co posadziłem i gdzie. I nie będę w tym kłamał. Wiesz, bo na pewno zapomnę. I sadzę. I sadzę. Jak te cebulki się pięknie tu poukorzeniają, mogę na przyszły rok je porozsadzać. O, tu coś pięknego, wiesz, jeszcze z kwiatem.
No właśnie.
Patrzcie, zimowit, zimowit zakwit w opakowaniu.
Aha.
Zakwit w opakowaniu, wydał jeszcze nasionka i zasechł.
I zasech.
Tak, tak, no cebulka, widzisz, jest jeszcze jędrna.
Nadaje się jeszcze do posadzenia?
Wypuści na wiosnę liście, znowu będzie na przyszły rok kwitł. Tak, jeszcze parę sztuk. A resztę dosadzę takich bylin okrywowych od mojej mamy.
Aha, czyli planujesz tutaj.
Tak, no taka grządka, żeby była na, na cały sezon, wiesz?
To wystarczy, czy jeszcze?
No może wystarczy. Pójdziemy jeszcze gdzieś. Mam drugą grządkę. Fajne cebuleczki. Wiem, że i wy litujecie się nad sobą i nad tymi cebulkami. Kupujecie z przeceny takie cebulki. I chwała wam za dobre serce. Można je po prostu jeszcze sadzić. Temperatury super dodatnie. Także wszystko pięknie na wiosnę urośnie. Pamiętajcie tylko o tym, żeby wsadzić na odpowiednią głębokość, żeby one nie były na wierzchu. O, tutaj mam takiego fajnego kwiatka też.
Ładnie go posadzimy. O! I jeszcze jeden. Nic im nie będzie. Im będzie lepiej tu w ziemi, niż będą pozostawione w ciepłym, suchym pomieszczeniu i wtedy nam wyschną. Tu w ziemi one jeszcze się ukorzenią, jeszcze będą pięknie na wiosnę kwitły, tak jakby nigdy nic się nie stało. Jedyna moja obawa to taka, że Centka lubi sprawdzić, co robiłem.
Aha, wykopuję.
Wykopie nieraz takie coś, wiesz, sprawdzi i potem znowu zakopuje. I nagle, i nagle jestem zaskoczony, że przecież ja tam nie sadziłem.
Tylko gdzieś indziej.
O, tu lilia już się rozerwała. Tak, na kawałki. Już coś gnije, ale każda łuska może wypuścić młodą cebulkę i ja posadzę. Wyrzucić zawsze można, a najwyżej tam zgnije i będzie z tego kompost liliowy. O, tu jakieś maleństwa jeszcze, jakieś zimowity, zawilce, jakieś szafirki. Też wszystko jest do wsadzenia. Jeżeli te cebule są sprzedawane jesienią, to znaczy, że one są odporne na mróz i będzie super.
No jak ziemia nie zmarznięta, no to można sadzić, tak?
Czasami, tak, jak ziemia nie zmarznięta, można sadzić. Ja już dziesięć lat temu tylko mi się zdarzyło, że posadziłem ze dwa tysiące cebulek. Było też tak ciepło. Było tak ciepło do połowy lutego. Było wręcz gorąco, było po dwadzieścia stopni. Po prostu wszystko już zaczęło puszczać kwiaty. Nie tylko liście, ale kwiaty. No i wtedy przyszedł mróz. Ponad dwadzieścia stopni. I niestety wszystkie kwiaty, tulipany i krokusy zmarzły. Ale to był tylko jeden rok w moim życiu, a już trochę przeżyłem. Także śmiało sadźcie. Napisałem dla Was poradnik nowy o siewie, o sadzeniu kłączy i o sadzeniu takich cebul. Niebawem będzie. Chwila, moment, dwa, trzy miesiące i będzie. No co, nie dobre?
Postaram się w miesiąc, postaram się w miesiąc, okej?
Co to jest na podług wieczności? Słuchajcie, nie doczekacie się wy.
Znaczy w miesiąc będzie przygotowany, a zobaczymy jeszcze jak drukarnia, no bo to jest, jest kilka, kilka etapów niestety powstawania takiego poradnika.
Doczekają się. No.
To nie jest tylko...
No dokładnie. Tu już wsadziłem yy, gęsióweczki. Ładne, różnokolorowe.
Także będzie ślicznie. Ale one kwitną o innej porze niż większość cebulowych. Będą jeszcze byliny okrywowe, które też mają swoje terminy kwitnienia. Będą zimowity. Także grządka ma być kolorowa aż do jesieni. Także kto kupił, kto się zlitował nad cebulkami na półkach w sklepie, to chwała mu za to. Sadźcie, nie bójcie się, wszystko będzie dobrze.